Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie, w którym powiem wam, jak ukisić kapustę. Tak, własną, jak zrobić kiszoną kapustę z własnej roboty, czyli domowej roboty. Czyli krok po kroku. Bierzecie, idziecie, bierzecie hajs, bierzecie hajs, idziecie do sklepu, kupujecie kapustę, marchew, widzę tu paprykę chyba, kawałek. Nie, to jest marchew chyba. Tak, marchew. Bierzecie kapustę i marchew. Bierzecie kapustę, kroicie na takie paski. O, widzicie? Drobno. Zależy jaką chcecie grubość po prostu. Takie paski. Dajecie marchew, też kroicie w takie paski. O, tak jak tu widać w tym słoiku. I następnie <clears throat> następnie wkładacie to do słoika i solicie. Znaczy musicie to posolić, tą kapustę, i wrzucić do słoika i chyba zakręcić z tego co widzę, bo jest zakręcone na maksa. No i ta kapusta se leży. Rok, dwa, trzy, cztery, pięć. Po pięciu latach, nie no, wcześniej żartuję, to są żarty. Wcześniej wyciągacie, odkręcacie po prostu słoik z tą kapuchą i możecie sobie zrobić bigos, możecie sobie wszystko zrobić, możecie sobie na surowo jeść. Kapusta kiszona ma dużo witaminy C. Dokładnie. Tak. Także polecam kisić kapustę, bo ta z marketu jest bardzo niezdrowa i deptana brudnymi nogami. Właśnie, ubit, właśnie, trzeba ją ubić w tym słoiku, nie? A taką, co kupicie w markecie, to, to oni deptają to brudnymi nogami. Bo bakterie z, z, z brudnych stóp sprawiają to, że proces kiszenia się przyspiesza i dlatego y, tak śmierdzi ta kapusta z marketu. A taka kapustka z własnej roboty, ze słoiczka, będzie bardzo zdrowa i pyszna i, i, i bardzo dobra. Tak. Tak to właśnie wygląda. Możecie oczywiście więcej tych słoików zrobić. Tu tylko jeden jest przykładowy, mój eksperymentalny słoik. Tu jest takie coś, nie wiem co to jest. Płótno jakieś czy coś. To, to. I tu jest gumką za, o, recepturką zrobione. Tu nie wiem po co. Cholera. Tu są chyba dziurki porobione z tego co... Tej fakt. Tu są dziurki chyba porobione wszędzie. Dokładnie.
Tam są dziurki. Dobra, będę kończył ten filmik i <clears throat> zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne i zapraszam Was do innych moich filmików na kanale. Jeżeli jakiś filmik Wam się spodoba, to subskryb-, <laughs> to udostępniajcie i łapki w górę możecie zostawić. Zostawiajcie też komentarze, co myślicie na temat kapusty kiszonej. Ja wiem, że na przykład ona wiatry powoduje bardzo, nie? Czyli pierdy po prostu. No tak. Dobra, ostatnie zbliżenie na słoiczek i będziemy kończyć. Cześć.